Hello, hello, 320, jestem Amaterasu, a to pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Pokelife. Nagrywam Pokelife z racji tego, iż GTA nie chce działać, gdy nagrywam. Myszka się po prostu ścina, komp mi się ścina i no po prostu nie da się nagrywać, tak? Ale to mało ważne. Teraz zajmiemy się Pokelife. Tak jak już widzicie, mam tutaj konto. Mam Pokemon Charmandera. I zamierzamy teraz połapać jakieś Pokemony, tak? Tylko zobaczymy, co mamy w plecaku. 10 sztuk jakiegoś napoju i jakieś trzy wiśniówki, czy tam wiśniowe napoje. Jakieś pokebole. Tu już więcej nie ma nic. Okej, to idziemy. Tak, zacznijmy może od łąki. Taka Tangela. Oczywiście przegrany. <laughs> Ale jeszcze przed może przed łowami Pokemonów, może tak powiem. Podtrenujemy sobie tego Pokemona. Bo na razie jest dość słaby, tak? Jakie on tu ma taki? Ember od 7, Growl, o Jezus, dobra. To tak. Plus 5. Damy mu też coś w HP, bo to... O Jezus, za mało gotówki. Tak. Dobra, no w sumie HP jest to trochę mało. Dobra, spróbujemy. Trochę sobie zawaliłem teraz. Ale nic. Caterpie, dobra, pięknie, złapany. Okej, a więc damy sobie go do drużyny. Zawsze coś, tak. I jedziemy dalej. Do lasu teraz może. Pidgey. Nie złapał się. Paras. Okej, złapany. Drużyna, dodaj do drużyny. Weedle. Czy jakoś tak, ale w każdym razie się nie złapał. Ale to nic. PJ, PJ, PG, nie wiem, jak się wymawia. Pięknie złapany. O, nawet piąty level. No nieźle. Ustawimy sobie go na drugiego. Cutter, o Jezus, dobra, PJ, okej, dał radę. Zapomniałem sobie uleczyć ich.
Hmm? O Jezu, straciliśmy tutaj. Ekans, przegrywamy. Will. Paras. No nic, no nic. Cóż poradzić, nie złapał się. Okej, tutaj widzicie, mamy taką zakładkę jak klikanie. Możemy sobie zrespić trochę, a właściwie połowę chyba, tak. Połowę naszych punktów PA. 50 na 100, zawsze coś. Można trochę expa więcej złapać, zarobić. O, jak pięknie, złapał się Venu na czwarty level, no nieźle. Jak na tym etapie gry. Okej. Weedle. Nie złapał się, skurczybyk. Okej, nie mamy już Nestbali. Może je zakupimy, bo one są dobre na niskopoziomowe pokemony, ale stać na razie tylko na jednego, ponieważ wywaliłem całą kasę w trening Pokemona. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. <clears throat> Tak. Przegramy, ta. Ekans. No nic, nic. Na razie nie damy mu jeszcze rady. O, dziewiąty level, to szans nie było praktycznie. Ale okej. Bellsprout, nie wiem, jak się mawia. Nie złapał się. Caterpie. Dał radę nasz Charmander i złapaliśmy Caterpie. Mamy już takich dwa, ale z racji tego, że tamten ma czwarty level, a ten pierwszy, to go zamienię, a tego sobie sprzedamy w hodowli. Hodowla, tak. Sprzedaj wszystkie, tak. Zawsze jakieś pokebole czy coś można sobie kupić. Jeszcze tak. 10 nie da rady, to dajmy sobie może 5. Tak, 5 da radę. Dzicz. Aha, nie mam już PA, dobra. Tak, plecak. A, plecak. I damy sobie... A to sobie najpierw wypijemy. Dawniej tego nie było, jak grałem w Pokelife, tych napoi nie było, ale po aktualizacjach gry dostajemy na początku teraz takie napoje. Drugi level, to go sprzedamy. Tak.
Las. O, fioletowe nagrody. Dobrze, dobrze. Fioletowe jagody są dobre, ponieważ dają nam expa. Wszystkie. Expa nam dały coś. Zawsze coś, nie? Coś się teraz ścięło. Jeszcze raz damy i będzie dobrze. Przegraliśmy, bo nie uleczyłem Pokemona, zapomniałem. Ale to nic. Okej, złapał się. Drugi level, możemy go sprzedać. I idziemy dalej. Metapod słaby. No, zaryzykujemy. Może się uda, może nie. Ach, 9. level, no. Nie mieliśmy prawie szans. Co to się tak ścina, nie wiem. Ale to nic, damy radę. Czerwone jagody. To na razie jeszcze nie, ponieważ na razie w centrum Pokemon leczymy się za darmo. Po osiągnięciu 15 levela będziemy musieć płacić. Więc tutaj się przydadzą. Teraz straciliśmy 20 punktów PA. Okej, złapaliśmy go. Hodowla Pokemon. Czwarty level sprzedamy. Już trochę więcej, 7700, 7800 prawie. I ciekawe, czy no, przegraliśmy niestety. Okej. O Jezu, jeszcze to kliknąłem. Dobra, wypijemy jeszcze jeden soczek, czy tam napój i zakończę odcinek. Will, nie daliśmy rady niestety. To pójdziemy może teraz na wybrzeże. O, zarobiliśmy 435. Slowpoke, czy jakoś tak. Nie złapał się. A weźmy, aj. Niestety za dziki, za nieoswojony. O, 1380. Slowpoke znowu. Okej. Przyszło nam, czyli tak, dostaliśmy 10 level, jeden wiśniowy. No, pięknie. Szósty level. Teraz do lasu. Nie złapał się. Ech. Muszę im później pokupywać przysmaki, czy jakoś tak. Za 44 to może nie, to ja chcę 10 przynajmniej. Okej. Caterpie. Czerwone jagody. I paras. Okej.
Albo jeszcze jeden napój. A, jeszcze jeden napój i zakończę, tak. Aby ten odcinek nie był za krótki. Spearow, on jest dobry, on jest dobry, on jest dobry, tak. I tutaj szans już nie mieliśmy. Za niskie levele. Ale nie na długo. Hodowla Pokemon, trzeci level, dobra. Sprzedaj wszystkie, 6200, dobrze jest. Las. No, szukaj coś. Caterpie. Złapany, pięknie. Uleczymy Pokemona. Sprzedamy. Okej. O, jak się teraz Pokemony łapią. <laughs> Ho, ho. Piąty level, dobra, to teraz go zmienimy. Nie, tak. Tego zmienimy, tego damy do drużyny. Tego damy do przechowalni. Sprzedamy go. Okej. Beedrill, oho, ho. Posłuchaj, please. Ach. Ale i tak pewnie nie mielibyśmy szans z naszym Charmanderem, ponieważ ma za niski level. Mądre drzewo, Pokemon. O. 9 doświadczenia. <laughs> No, zawsze coś. Nie uleczyłem, przegraliśmy. Teraz pewnie też przegramy, tak. 8. level miał. O jest, dobra. Straciliśmy 20 PA. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek. No sorry, że nie nagrywam już GTA, ale jak mówiłem, zepsuło się. I mam nadzieję, że teraz będę kontynuował tą serię Pokelife. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Jeśli wam się podobało, zostawcie komentarz lub zasubskrybujcie. Możecie dać też lajka, jeśli wam się podobało. Jeśli nie, no to nie. Jeśli będziecie się chcieli kiedyś ze mną zagrać w LoLa, to służę. Jestem do waszych usług, piszcie w komentarzach. Na razie i do następnego odcinka. Cześć.